Po przemocarnym standardziku, no została mi tylko emeczka Night z tego standarda i mamy jeszcze ósemeczkę. Ja wam powiem tak, dzisiaj spróbujemy underów. Underów na trzy osoby, tyle że zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Będziemy dawać tylko po dwie skrzynki i zaczynamy dzisiaj naprawdę tanio. 4 stówki batelka. Black Case i Orc Howler Case. No jestem ciekaw. Może wypadnie Bowick, może wypadnie tutaj kosa, no i to będzie dobry underek na trzy osoby. No nie zaczynamy w sumie niczym specjalnym. Niby się ułożyło dobrze, ale bez konkretnego dropu. Zobaczmy, czy Howler coś wypluje. No niestety mamy Maka 10 i tym makiem przegrywamy tą batelkę. Emily ją zgarnia, ale ta batelka nic konkretnego nie dała. Spróbujmy jeszcze jednego underka. Tyle, że damy sobie teraz może tego Squeaky Case'a i damy sobie Gigabułę, bo te dwie skrzynki kosztują podobnie, czyli po 6 stówek. Mamy Talona Fade'a, mamy Karambita Slotera. No oczywiście super scenariusz by był, jakby wleciał i Talon, i Karambit, no ale jestem ciekaw, czy w ogóle coś takiego się wydarzy. Mamy trzy osóbki. Zaczynamy tutaj no, emeczką Glitched Paint, ale może Gigabuła. Oj, da poprawkę, niestety. Niestety, ale Gigabuła nam poprawki nie da. No i dwie pierwsze batelki, niestety średnie, a ta batelka tutaj ze Squeaky Case'em. Ej, zobaczmy tą batlę. No tutaj widzę podobnie jak u mnie. Jestem ciekaw, czy ta druga w ogóle im coś tutaj da do batli. Oj, też nie, mamy tylko Galila. Dobra, no to średniawa, jedziemy dalej. Ja myślę, że teraz możemy przypluć mocniejszym underdogiem. Ja myślę, że damy sobie tym razem ale breakouta i powiedzmy hydrę. Damy breakouta i hydrę i zobaczmy w sumie takiego underka. Mamy dwie skrzynie znowu, no i trzy osóbki. Trzy osóbki underek, no i tutaj fajnie jakby się ustawiło no dla Adriana. Dla Adriana motylek, a dla Isamu z hydry jakieś glowsy, ale lepsze niż ostatnio, ale breakout daje nam Cyrexa i może być ciężko. O kurwa. Nie, jeszcze Crimson Kimono. Crimson Kimono Battle Scarred i to jest potężny underek. Jakbym dał tutaj standardzika, to bym to zgarnął, ale niestety nie zgarniamy. Ja myślę, że teraz możemy uderzyć z taką samą batlą na dwóch skrzyniach, ale damy sobie tutaj 4% Slotera i 2% Dragon Lore. No i zobaczmy, co z tego będzie. Ostatnio jak oglądaliście, to Hydra wypluła dwie pary rękawiczek na underze dla dwóch botów. A wypadły Eclipsy i Handwrapsy Ledery. To były jedna z najgorszych rękawiczek, no a tutaj Specialist Glovesy jak wjechały to na pełnej. No i mamy parakorda i by musiały być dwa dobre dropy dla nich. Ja pierdolę, trafiam Dragon Lore.
No powiem wam, że mogłem jednak chyba inaczej tutaj to rozegrać. Może nie underdogiem, ale dobra, spróbujmy jeszcze jednego underka. No jakbym dał tutaj dwa standardziki, to miałbym i Glovesy, i AWP Dragon Lore, ale niestety pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. No i w tym wypadku niestety zmiana trybu powinna wlecieć i tym razem nie ma w ogóle nic. I proszę, na 2% Dragon Lorka. Nie ma nic, no niestety, nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Przypominam w ogóle, że trwa naprawdę konkretne rozdanie dla osób, które grają na moim kodzie. Za dyszkę jest Survival, za 8 Ziko Karambit, za dwie dyszki jest M9 Black Laminat, za 15 Classic, za 8 Ziko jeszcze Kałaszek, za 9 AWP Boom, a za 5 dyszek Glock Fade. Generalnie wjeżdżasz za 5 dych i masz szansę zgarnąć każdego z tych przedmiotów. Pamiętaj, im większa wartość doładowania, tym większa szansa na prezent, jak sam widzisz tutaj, więc przykładowo, jeśli miałeś w planach wjechać za stówę, to warto to zrobić z moim kodem, bo masz jeszcze większe szanse na zgarnięcie przykładowo M9, Karambita, Survivala, no wszystkich tych przedmiotów, Glocka Fade. No topowy skin, naprawdę konkretne. Jednak pamiętaj, musisz być pełnoletni, bo strona jest tylko dla osób, które ukończyły 18 lat. Ja nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty i odradzam. Ponieważ nie trafisz nic, ciężko trafić te najlepsze skinki. Pamiętaj też, że te przedmioty zgarniasz razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie, a żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Jakbyś coś zrobił albo przykładowo, nie wiem, przegrał jakąś batelkę, to możesz się nią pochwalić oczywiście u mnie na Instagramie lub na Discordzie, linki masz w opisie, a ja robię takiego undera na dwie skrzynie 4% sloter. No imagine scenariusz, dwie M9, dwie M9 powiedzmy na środek, Rosso i Samu. Okej, Rosso już ma. No i jeszcze jedna, jeszcze jedna by musiała wjechać i się dzielę na dwie osoby. Ja pierdolę, wjechała dla mnie. No i zobaczcie ten podział. M9 i Karambit Case Hardened, batla za 7 stówek, no nie, no wysyłamy faka. Potężnie by było, no byłoby potężnie, ale dobra, sprzedaję tą emeczkę Night. No ja myślę, że możemy przyatakować tym razem breakouta, ale pierwsze co to 15 zwyklaków. 12 i 15. Okej, no nie ma nic. Otworzymy sobie jednego takiego breakoucika na Jesterku. Zobaczmy, czy cokolwiek będzie. Mamy 5-7. Okej. A spróbujmy Spectrum Case'a otworzyć, ale pierwsze co to znowu zaczniemy od 15 zwyklaczków. 6, 9, 12, 15. Najlepszy drop to Galil za dwie dychy, a zobaczmy jak na Jesterze. No mamy shotguna. Mamy shotguna, no nie jest to jakiś konkretny dropik. A zobaczmy tego Dreams and Nightmare'a również 15. 9, 12. Okej, no z 15 skrzynek znowu nic, a tutaj możemy otworzyć 3 Dreams and Nightmary na...
Na Jesterze. Widzieliście, ile noży kurwa przeleciało? Odpuszczam na pewno tego pieprzonego Dreams and Nightmare'a, tyle powiem. Ja myślę, że ładuję jeszcze jednego Underdoga i damy Breakouta, damy Phoenixa, damy Riptide'a, damy jednego Dangera, damy Spectrum Case'a dwa razy, damy Hydrę. Mamy tutaj już piątkę, więc trochę jest. Damy 4% Slotera, damy 3% Dragon Lore, damy dwa razy Gold Fevera, dwa razy Vaporwave'a. Robię taką battle za dychę. Robię taką pojebaną battle i ja mam nadzieję, że ten Underek jak tu jebnie, no to naprawdę porządnie. Damy Emily i Michaela, no i jestem ciekaw, czy ten Underek się ułoży już pod nas? No zaczynamy kiepsko, wróżba to za dobra nie jest, jeszcze w ogóle w StatTraku to P90. No dwie pierwsze na Jesterze nie wypluły dosłownie nic. Trzecia też nic. Proszę Karambit Tiger Tooth na środek. No może Spektrum. Pamiętajcie, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, a w tym wypadku jak na razie nie ma zupełnie nic. Oj, Crimson Wave, no. Jeszcze Paracord. No była szansa tutaj na naprawdę dowalone glovesy. Jeszcze tutaj może Dragon Lora środek? Nie, ma Dragon Lory na środku. No i czy na buście wpadnie coś fajnego na środek? Pierwsze co to Gold Fever. I jakby ta Horus wleciała chociaż. Chociaż Coalition Minimal Wear, nie ma tragedii. Jest jeszcze emeczka Eye of Horus, ale trafiam Golden Coila fabrycznie nowego. No, ostatni Vapor. No, zgarniamy tutaj tą batelkę. Ale spodziewałem się czegoś zupełnie lepszego. No niestety nie wpadło nic fajnego. A zobaczmy tą 4% slotter, taką jedną. Czy coś tutaj wjedzie? Niestety, ale nie. Spróbuję jeszcze jedną skrzynkę. 2% Dragon Lorkę. Może to będzie to kliknięcie. Kliknięcie króla, no mam nadzieję, proszę. Niestety, ale nie. No procentówki są perfidne, o tym pamiętajcie. A zobaczmy takie trzy skrzynie na 4% też nic nie wiedzie. Okej, no powiem wam, że królewska pasa już się dawno zakończyła, ale jak ten standardzik ostatnio wjechał, to może trzeba polecieć za ciosem. Damy dwa steampunki, jednego na Jesterku. Damy dwa summer case'y na buście, jednego na Jesterku. Damy breakoucika raz i jednego na Jesterze. Zrobimy to samo ze Spectrum Case'em i zrobimy to samo również z Hydrą. Ja bym jeszcze tutaj w ogóle dodał może coś innego. Dajmy tutaj Vaporwave'ika na Jesterze. On kosztuje chyba... Czekajcie, nie, na Jesterze. Truje, to się nie opłaca, myślę. Damy Goldfevera zwyklaka i na buście, Radiationa i na Radiationa na buście. Damy 2% Dragon Lore. Robię takiego standardzika.
I powiem wam tyle, że to będzie ostatnia bitwa w tym odcinku. Daję bota Alexa, daję bota Adriana, no i zobaczmy, jak ten standardzik się ułoży. Mamy standardzika na 3 osoby, ostatni standardzik przyniósł AWP Prince, Emeczkę Knight, Motylka, Case Hardenta. No jestem ciekawy, co ten standardzik przyniesie. Początek kiepski, ale może będzie powtórka Emeczka Knight. Nie ma, jest Emeczka, ale Leaded Glass i jaka Fuel Injector dla Adriana. Może Summer Casey w końcu zaskoczy i da nam jakiegoś motyla Slotera. To byłoby naprawdę piękne, ale jestem ciekaw. Drugi Summer Case na buście. No na buście w sumie najlepsze, co wpadło, to Scout Minimal Wear. Zobaczmy na Jesterze. AWP Boom nam przeleciała, mamy Glocka Water Elemental. Gorszy drop niż ze skrzynek na buście. Breakoucik nie dał nic, a na Jesterze wypluj. Nie ma. P90 i PP Bison Osiris. No jestem ciekawy tego Spektruma. Tutaj mamy szansę na motylka Ruby. Jakby tutaj pierdzielną motylek Ruby, mamy piękny standardzik. Ale jest emeczka Decimator. Czy Hydra? Czy Hydra nas jakkolwiek podratuje? Ej, Galil Sugar Rush. W sumie ze zwyklaka nie ma tragedii. A zobaczmy jak Jester. Na Jesterze gorzej niż ze zwyklaczka i powiem wam, że chyba będzie ciężko nadgonić. No nie wiem, co bym musiał tutaj potrafiać. Mamy Galila, Gold Fever bez niczego. Famas, Royal Paladin i PP Bison. A zobaczmy na buście, co da Gold Fever. No MP9. To MP9 jest ładne, ale ono jest niestety zbyt tanie. Radiation P90 Emerald Dragon. Niestety układa się tutaj Anderek. Choć ta, układa się Anderek. No kurwa, dwa digle wpadają. Proszę o Dragon Lore. Nie ma Dragon Lorki. Nie ma. No na Anderze taka Dragon Loreczka wpada, ale niestety nie tym razem. No ja mam dwa kloce. Mam tylko i wyłącznie dwa kloce. Ja tak myślę, chyba trzeba przywalić. Chyba trzeba przywalić potężniaka. I to będzie ostatnia. Ostatnia bitwa w tym odcinku. Skinka dla Was wezmę na stronie Pirate Swap. Stronka do wymian. Pewnie dobrze ją znacie, ale zobaczmy jeszcze takiego Anderasa. Może zaskoczy, jakby tutaj dwie Dragon Lorki dupły. No nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. W tym wypadku, jak widzicie, no trafiłem. Trafiłem najlepszy przedmiot, tyle że na Underdogu skrzynia 4%. Sloter nie daje nic. I zostaje mi 3 stówki, a my lecimy na stronę Pirate Swap. Jestem już na stronie Pirate Swap, gdzie możecie wymieniać swoje przedmioty. Jak sami widzicie, możecie wymienić naprawdę tanie skiny, macie skrzynki, przywieszki i możecie wymienić naprawdę sporą ilość waszych skinów, nawet do... Kurde, nie wiem, jaki tutaj jest limit, 50 skinów? Nie mam pojęcia, no ale sami zobaczcie, ile tego mogę wymienić. Mam tutaj 37 przedmiotów i mogę wymienić na jeden konkretny. Dodatkowo, jeśli wam zabraknie siana, to możecie sobie tutaj kliknąć plusik, wpiszcie sobie kod VAXES, otrzymacie plus 35% do wpłaty No i tą brakującą kwotę możecie sobie zniwelować blikiem, PayPalem, czymkolwiek chcecie. Ale dobra, ja resetuję te itemki. Szukamy dla Was dzisiaj coś za 250 ziko. Mamy Galila, mamy AWP with Fire, jest TMeczka, gracz i ja myślę. Ej, ewentualnie taki suwenir Case Hardened, ej, z naklejeczkami złotymi w suwenirze, fabrycznie nowy. W sumie emeczki to wam rozdawałem, Galile wam rozdawałem, AWP i kałachy, a taki Mac 10, Case Hardened, 250 ziko, zajebisty flowcik, ma naklejki, jest w suwenirze, jest to nietypowy przedmiot, a nie wiem, czy wiecie, ale Mac 10 na jakiegoś forsika to jest dojebany skinek. Konkretny, naprawdę, bardzo dobrze Makiem 10 się forsuje, puszuje. Biorę tego Maka. Biorę Maka, 250 ziko jest dzisiaj dla Was Mac 10 Case Hardened. Żeby wygrać maczka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapeczka to będzie 37 groszy. Tyle ile dobiecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale i że to sprawdzam. Nie masz suba, no to takiego maczka no nie zgarniesz, a wchodzę na twój kanał, więc lepiej zostaw suba. A dzisiaj w komentarzu, żeby wygrać tego pięknego maczka, zobaczmy jeszcze, jakie naklejki tutaj są. Mamy IM Złota, mamy Dust 2, Navi oraz Big. Ej, w sumie spoko, ten mak będzie naprawdę zajebisty, jeszcze fabrycznie nowy, więc no konkretny skinek. Wiecie co? Żeby wygrać tego maka, oceniacie dzisiaj swoje umiejętności z makiem i musicie napisać, czy używacie w ogóle go, czy gracie tym makiem, czy nie i co według Was jest lepsze, Mac 10 czy MP9, chociaż po tym nerfie to myślę, że Mac według mnie. A to by było na tyle, na razie.